Cześć, dzisiaj zrobimy sobie pyszną zupę z fasoli szparagowej. Co do tego będziemy potrzebować? Oczywiście fasolka, ziemniaczki, marchewka, pietruszka, cebulka, dla smaku tylko por. Oczywiście zapomniałem, jak to się nazywa.
Seler.
Seler. Dobra. Yy, tutaj sobie przygotowałem rosołek, który wcześniej ugotowałem. Będziemy robić to na rosołku. No i troszeczkę natki, koperku do dla smaku.
Koperku.
No i masełko oczywiście. Będziemy przysmażać. Yy, nie, najpierw zetrzemy nasze, naszą włoszczyznę, a potem będziemy przysmażać na masełku i będziemy to razem gotować. Także bierzemy się za włoszczyznę. Zaczynamy od roztopionego, od roztopienia masła. Dobrze, teraz będziemy wrzucać włoszczyznę. Sekundka, niech nam się rozpuści troszeczkę. No ale już możemy. Jak przesmażymy, to wydobędziemy lepszy smak z tego wszystkiego. No i oczywiście też masełko nada, nada smaku. No dobrze. Mieszamy, delikatnie podsolimy. Jeszcze dorzucimy listek laurowy i ziele angielskie. I okej. I przesmażymy sobie, tak. Dodałem liścia, dodałem ziele angielskie, teraz dodaję fasolkę. Już dwie minutki przesmażymy, dolejemy rosołku i będziemy gotować. Tak. Teraz dodamy jeszcze cebuleczkę dla smaku i wlewamy nasz rosołek. Jeszcze ziemniaczki dorzucimy. Musicie je zawsze wcześniej dobrze wypłukać, żeby skrobi nam nie puszczały. Jak będzie za gęste, możemy dolać troszeczkę wody. Nic się nie stanie. Także gotujemy około piętnastu do dwudziestu minut. I
Aż będzie go miękkie, co?
tak, oczywiście ziemniaki, fasolka.
Fasola i ziemniaczki.
Tak. No to gotujmy. Zupka już wygląda wspaniale. Dodamy jeszcze tylko natki troszeczkę i koperku. O właśnie. I możemy podawać. Zamieszamy, tylko wygląda świetnie. Także już nalewamy. O właśnie. Próbujemy. Zobaczcie, można ją zatrzepać sobie śmietaną, delikatnie mąką, ale to jeśli ktoś chce. Ja nie zatrzypuję, bo taka jest wspaniała. Kolorek piękny, masełko dało. Także jest pyszna, polecam wszystkim, zapraszam na moje inne filmy, również na bloga. Do zobaczenia, hej!